Taki komunikat. No i co zrobimy? Sprawdzamy olej. Cześć wszystkim. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć ważny temat dla początkującego oczywiście kierowcy, więc dzisiaj się skupimy na podstawowej obsłudze ciężarówki. Oczywiście pamiętajcie, że ten film jest skierowany do kierowców zawodowych i nie tylko, ale najczęściej ten film będzie skierowany dla młodych kierowców, którzy dopiero zaczynają karierę w transporcie. A w tym filmie między innymi zrobimy dwa w jednym, czyli sprawdzimy poziom oleju na trzy sposoby. Tak, na trzy sposoby i zaraz zobaczycie, jak to zrobimy. A oprócz tego przy okazji Wam pokażę, jak się podnosi oto tą kabinę w ciężarówce marki D A F. W takim razie bez zbędnego pitolania zapraszam Was do oglądania. Lecimy z tematem. Co jest najważniejsze? W środku. Żebyśmy zabezpieczyli wszystkie ruchome rzeczy, które na przykład mogą uderzyć w szybę. Po co nam niepotrzebne koszty w firmie, prawda? Dlatego zobaczcie, tu jest łóżko drugie, D A F. I tutaj różne rzeczy wiem o tym, że kierowcy chowają. Między innymi ja chowam kask. Dlatego cho- kask chowam teraz na pod spód. Zamykam. Jeżeli już wszystko mamy w kabinie pochowane, zabieramy się za drugi krok. Chodźcie, idziemy na zewnątrz. Drugim krokiem musimy otworzyć oto tą klapę, maskę silnika. Więc bierzemy się do roboty. Pamiętajcie, ważne, aby o tym nie zapomnieć, ponieważ podczas podnoszenia kabiny ten plastik, a tylko ten plastik, może się niestety, ale ułamać. A po co narażać firmę na dodatkowe koszta? Jeżeli już mamy kabinę posprzątaną, czyli pierwszy krok wykonany, jeżeli mamy maskę podniesioną do góry, czyli już drugi krok wykonany, zabieramy się w takim razie do trzeciego kroku. Sprawdzimy dzisiaj poziom oleju za pomocą komputera, a później sobie porównamy, czy komputer pokazuje prawdę tyle, ile pokazuje oleju na bagnecie. W takim razie chodźcie do środka i zobaczymy na komputerze. To jest całe sterowanie oto tego zegara. Tutaj sobie tym pokrętłem zmieniam funkcję. Tutaj robimy tak. Informacje o pojeździe. Proszę bardzo. Klikam. Poziom oleju jest maksymalny, tak jak powinno być. Spokojnie, auto było dopiero co po serwisie olejowym. Pierwszy sposób na sprawdzenie poziomu oleju mamy już pokazany. Teraz pokazuję Wam drugi sposób.
Jeżeli sprawdzenie poziomu oleju przez komputer pokładowy Wam nie wystarcza, możecie to sprawdzić teraz podnosząc kabinę. W takim razie trzeci krok, jak podnieść kabinę ciężarówki marki D A F. Każda ciężarówka jest wyposażona w taką oto rurkę, która właśnie służy do podnoszenia kabiny. Teraz Wam pokażę, w które miejsce wkładacie w D A F-ie, tak aby Wam się oto ta kabina podniosła do góry. Chodźcie. Zwał jak zwał, to zwykła rurka z takim wykończeniem tutaj. Zobaczcie sami, tutaj po prawej stronie jest taka malutka blokada, więc przekręcając w lewo, czyli tam, będzie Wam blokowało, więc musicie przekręcić w prawo. I zawsze tak robimy, że jeżeli podnosimy, to wtedy przekręcamy. I później z powrotem przekręcamy i opuszczamy, ale to już Wam pokazuję. No i pompujemy. Teraz Wam pokażę drugi sposób, jak możecie szybko sprawdzić poziom oleju na bagnecie. Oczywiście nie podnosząc do końca, tak jak tutaj widzicie, kabiny. Chodźcie. Zobaczcie sami. Widzicie ten żółty? Zobaczcie, wyjmuję teraz bagnet. Zaraz sprawdzimy, czy olej jest taki sam, jak na komputerze pokazuje. Żeby nie było. Żeby nie było. Poziom prawidłowy jest olej na maksa. Pewnie zadacie mi pytanie, dlaczego ja to w ogóle robię? Przecież to jasne, mógłbym sobie włączyć komputer, sprawdzić poziom oleju na wyświetlaczu i nie byłoby problemu. Po co taką szopkę? Darek, po co taką szopkę robisz? A to dlatego, żeby wam pokazać, żebyście mieli co oglądać, słuchajcie. I to dla was. Ja wam powiem tak, czasem moim zdaniem warto jednak podnieść kabinę do końca i zobaczyć sobie, czy przypadkiem jakaś rura przypadkiem nie jest przegryziona przez mysz, albo gdzieś jakaś rura, nie wiem, przepuszcza olej, albo gdzieś się robi, wiecie co. Ten moment jest najgorszy. Ten moment, słuchajcie, jest najgorszy, jak kabina już sama opada. Czasem jednak warto zajrzeć do silnika, no bo ponieważ może okazać się, że gdzieś jednak mysz mogła przegryźć, albo kuna mogła przegryźć jakiś przewód, mogła być rura przetopiona od wysokiej temperatury. Cokolwiek, może gdzieś olej puszczać. Moim zdaniem zawsze warto Podnieść kabinę i co jakiś czas zerknąć, spojrzeć. Nie patrzcie, no jest brudny silnik, ten samochód ma pracować, ten ma, samochód ma zarabiać pieniądze. Nie bójcie się tego, nie bójcie się tego zawodu, nie bójcie się podnosić kabiny, a może coś przed czasem wyhaczycie, przekażecie to mechanikowi i możecie zapobiec jakiejkolwiek awarii na drodze. Jeżeli chcecie kabinę opuścić, to wystarczy, że ten zaworek, który tu macie, z powrotem go na swoje miejsce ustawiacie. On musi dojść do samej tej granicy. Wkładacie rurę w dziurę i jazda! Pompujemy! Zobaczcie, kabina już schodzi w dół. Do końca, do końca pompujemy. Jeżeli będziecie zmuszeni dolać oleju do silnika, to tutaj ten korek jest od tego, aby tutaj wlać wystarczającą ilość oleju. Drodzy widzowie, to co? Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny, ciekawy, mam nadzieję. Dużo informacji, mam nadzieję, przez ten materiał przekazałem Wam, między innymi dla młodych, w sumie głównie dla młodych kierowców, którzy zaczynają przygodę z transportem, ale również dla osób, które są ciekawe, jak wygląda ciężarówka od wewnątrz, jak to mniej więcej się wszystko robi. Oczywiście pewnie znajdą się te dinozaury, którzy ze dwadzieścia pięć lat już jeżdżą ciężarówkami, wszystko wiedzą i tak dalej. No ale co się nie robi dla widzów. Przejdźmy do podsumowania. Jeżeli chodzi o trzeci sposób, jak sprawdzić poziom oleju, to możecie to zrobić podnosząc kabinę maksymalnie. I wtedy sobie zobaczycie na bagnecie. Sami wybierzcie, jak chcecie. Ja wybieram tradycyjną metodę, jeżeli mam na to czas. Jeżeli nie ma czasu, nie chce mi się, sprawdzam to na komputerze. W takim razie, tak na zakończenie, jeżeli Wam się taki film podobał, pamiętajcie, zostawcie łapę w górę, suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zostawcie jakiś komentarz po sobie dla poprawy zasięgu. A ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, oczywiście życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!